Trwa budowa nowej przeprawy przez Wilgę. czterdziestometrowa kładka pieszo-rowerowa powstaje w Łagiewnikach i będzie ułatwiać poruszanie się turystów chcących odwiedzić krakowskie sanktuaria. W tym momencie robotnicy realizują przyczółki po obu stronach rzeki. Wszystkie prace budowlane zakończą się w czerwcu dwa tysiące szesnastego roku. Z inwestycji korzystać może dwa miliony osób rocznie, które, jak wynika z badań ruchu turystycznego, odwiedzają krakowskie sanktuaria. Turystyka sakralna to jedna z najbardziej dynamicznie rozwijających się gałęzi lokalnego rynku turystycznego.